Cześć, PiTeRo i czas na pytanie dnia. Jak się wam wydaje, czy wygrana Kostaryki to był przypadek? Czy drużyna Kostaryki awansuje do fazy pucharowej, czy może Anglia lub Urugwaj przeszkodzą im i wydrą jednak ten awans do playoffów? Piszcie w komentarzach odpowiedź na te pytanie dnia. Panie i panowie, czas na kolejny odcinek. Tym razem jesteśmy już w pobliżu okienka transferowego i zanim ruszymy w okienko transferowe, jeszcze musimy sobie coś przypomnieć, pokazać. Otóż pytam się was, jakich zawodników powinienem ściągnąć. Najczęściej pojawiającą się propozycją był Julian Draxler. Nie wiem, czy to jest realny transfer, jednakże bardzo dobrze pasuje on do mojej taktyki, gdyż jest zawodnikiem, który może grać na lewej stronie, na prawej stronie oraz na środku, więc jest bardzo mobilny i pasuje do mojej taktyki z diamentem. Dodatkowo bardzo dobre skille, jest dobrym prospektem. Dodatkowo Kyle Walker to jest moja propozycja, ewentualnie jakbym miał jeszcze pieniądze, to Berahino, chociaż i tak mi się zdaje, że na Juliana Draxlera wydam większość mojego budżetu. Zaraz zobaczymy, ile sobie życzą, pewnie będą życzyli sobie no niemałą sumkę euro. O, 24 miliony euro! A popatrzcie, ja mam tylko 13, więc za chwilę mamy mecz z Hull City, jednakże przedtem chciałbym coś ustalić. Kogo tutaj my chcemy się pozbyć, bo no, nie możemy tak dalej jechać. Po pierwsze, będziemy musieli się pozbyć jednego z obrońców i to będzie Kolo Touré na pewno, gdyż z niego w ogóle nie korzystamy. Dodatkowo jednego z napastników i będzie to Iago Aspas, gdyż Borini jest młodszy i na dodatek jeszcze jednego zawodnika musimy się pozbyć. No ale to jeszcze zadecyduje, gdyż tutaj mamy już wszystkich wypożyczanych zawodników. No i tak, proszę Państwa, na ten moment wchodzimy w okres transferowy. Mamy spotkanie z Hull City, to jakaś wiadomość jest. Comiesięczny raport o juniorach, to ten zawodnik, który ma no ogół zarąbisty. Aha, i jeszcze jedna rzecz, bo to muszę to pamiętać. Daniel Agger, bo on może odejść, muszę mu tygodniówki po prostu przedłużyć kontrakt o kolejny rok co najmniej. A młodziki to dopiero pod koniec sezonu. A tymczasem gramy z Hull City. Kolejne spotkanie w Barkę. Jesteśmy na Anfield, kolejne spotkanie właśnie tym razem z Hull City. Gramy w dosyć eksperymentalnym zestawieniu. No tak przed chwilą widzieliśmy, tutaj były moje cele transferowe, no i muszę powoli przekładać też inne taktyki, bo gram tym diamentem, jestem najbardziej przyzwyczajony do tego diamentu. Czasem jeszcze zahaczę o 4-3-3, no ale też trzeba patrzeć w stronę innych możliwych rozwiązań. Dzisiaj gram trochę inną taktyką, za chwilę zobaczycie jaką. Oto tabela po 20 spotkaniach, trochę spadliśmy, bo byliśmy przez dłuższy czas w pierwszej dwójce, teraz jesteśmy na czwartym miejscu, no ale to się da łatwo odrobić.
No i właśnie to jest moje ustawienie. Coutinho, Rakitic, Konoplianka, taka trójka pomocników, za nimi Onazi, no a przed nimi Suarez i Sturridge. Zobaczymy, kto będzie bez tego klasycznego konektora, bo to jest takie 4-4-2, tylko bardziej nastawione na defensywę, żeby tą piłkę lepiej od tyłu rozegrać. A Hull City tradycyjnie 5-3-2. Podobna taktyka tego, że ten jeden defensywny pomocnik po prostu wchodzi w skład trójki stoperów. O, wychodzi z Aluko! Dobrze, Alberto Moreno. Oj, niedobre wyprowadzenie piłki, ale jest tutaj korzyść moja i jest Kono. Jest Kono. I teraz szybko do Starycza. Daniel Starycz. Starycz! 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 Starycz nie trafia. McGregor. Dobra interwencja Alana McGregora, no, który też był kiedyś w zainteresowaniu Liverpoolu, ale to nie było nic oficjalnego. O, znowu ten Aluko, znowu Aluko, no nie! Aluko strzela bramkę na 1-0. Ej, 22 minuty może było za dwie sytuacje na dwie strony, czyli na jedną stronę, a tu... Ech, takie podanie, które miało od razu dwie linie, jest 1-0 dla Hull. O! Faul! Jeszcze strzał wyszedł, ale tam był faul, no podcięty, tam piłka nawet nie była uderzona przed Konopliankę. Halo? Wywalić to! No, znowu była sytuacja, która to strzelał Miller. Leszek Miller. Uderza na bramkę i to jest tragedia. Po pierwszych 45 minutach będziemy przegrywali 0-1, no. Bez żadnych emocji to spotkanie się odbywa. Jest już piłka do Boriniego, Borini. Znajduje Konopliankę, Konoplianka! Dobij! I poprzeczkę jeszcze Suarez, Suarez gol! <laughs> Ha, ha! Do 3 razy sztuka! Tak, wreszcie Luis. No nie, może to jest kwestia tego, że Sturridge na boisku i Luis się boi trafić, ale teraz Luis świetnie wykorzystał sytuację od razu. Akcja w wykonaniu Boriniego, tu Coutinho trochę <laughs> miał pecha, ale Luis Suarez fantastycznie się znalazł i Rudego ominął. Dawaj, Alberto. Good. Luis, Luis, Luis Suarez! Minimalnie nad poprzeczką. Dobry strzał Suareza. Jest Konoplianka. Rakitic, Rakitic! Kapitalny strzał Rakiticza! Po raz kolejny, o, no homo. Po raz kolejny Rakitic udowadnia swoją przydatność dla zespołu. No, ten gol jest niezmiernie ważny. On już takich kilka w tym sezonie zdobył. I ten nie jest o wiele gorszy od poprzedniego. On jest o wiele ważniejszy niż każdy inny zdobyty taki podwyższający rezultat wygrywania w meczu. To jest po prostu wyprowadzenie na prowadzenie, to jest kwestia 3 punktów.
Znowu Henderson, znowu to przyjęcie Hendersona, Henderson będzie sam na sam. Henderson! <laughs> Haha, 3-1. No i ta druga połowa absolutnie należy do Liverpoolu. Świetne, świetne te kontry. A teraz czas na coś innego, bo prawdopodobnie swój ostatni mecz w tym momencie w barwach Liverpoolu rozegra Kolo Touré. I dlatego w tym momencie pożegnajmy Konopliankę, powitajmy Kolo po raz ostatni w barwach Liverpoolu. Dziś nie miał w tym sezonie wiele sytuacji, wiele momentów, które mógłby zapamiętać dla siebie w dobry sposób, gdyż niewiele razy gościł na murawie. Teraz zagranie do Boriniego, Fabio Borini. Fabio na 4, jest! Gol numer 4, Fabio Borini. Jest, świetne podanie Suareza. Bardzo dobre zachowanie się w polu karnym Włocha. Jest ten gol Boriniego, który pokazuje, że on jest jednak tym zawodnikiem, który odnajduje się po wejściu z ławki rezerwowych i jest bardzo ładne uderzenie. Świetnie, świetnie, świetnie. 4 bramki w ciągu 45 minut Liverpoolu. No to jest comeback prawdziwy w stylu The Reds. I to jest, proszę Państwa, ostatni gwizdek. Ostatni gwizdek w tym spotkaniu. 4-1. Pewnie wygraliśmy z Hull City. Zobaczmy jeszcze przez chwilę statystyki tego spotkania. No tak, właśnie. Hull City miał jedną sytuację. Tottenham przegrał z Manchester United, więc do Tottenhamu troszkę nadrobiliśmy. No tak, mamy teraz jeden punkt straty do drugiego miejsca, 4 punkty nadal do pierwszego. No za chwilę mecz ze Stoke, mam nadzieję, że trochę się ogarniemy. No i to tak. Czekamy na ofertę transferową, jest już pierwsza oferta za Iago Aspasa. Troszkę więcej za niego sobie życzę. W okolicach jego nominalnej wartości. Będzie kolejna chyba. Tak. Peru, do widzenia. O, dobrze, wszystko się układa. Saido Berahino jest na... O! Tutaj musimy jednak powalczyć, tylko że nie mamy za bardzo jak. I to jest mankament. Jest do przyjęcia. Tak więc ja już zapraszam Was na kolejne spotkanie ze Stoke City. A po spotkaniu ze Stoke City prawdopodobnie będzie pierwsza rozmowa na temat tych poważnych transferów, pierwsza kwota zaoferowana. Oto Britannia Stadium. Mamy piękne popołudnie, a Liverpool gra na wyjeździe właśnie ze Stoke City. No i bardzo ciekawa sytuacja, gdyż tych strojów wyjazdowych nie widzieliśmy przez jakiś czas, bo bez przerwy rywale Liverpoolu nie wymuszali tego na <laughs> The Reds, więc dzisiaj jesteśmy odświętnie w strojach wyjazdowych. Trochę się zbliżyliśmy, jednakże pozycji swojej nie zmieniliśmy. Najważniejsze jest to, że wyprzedzamy Manchester United.
Tu nie ma co pokazywać składów, gramy klasycznie 4, 4, 1, 2, 1, 2. Lallana, Henderson, Gerrard i Rakitic w środku, z przodu Sturridge z Suarezem, a z tyłu Enrique, Johnson po bokach, no i Škrtel z Aggerem na środku. No i Mignolet oczywiście w bramce. Suarez! A i będzie jeszcze rzut rożny po rykoszecie. No ale zagroziliśmy już po raz pierwszy w tym momencie. Škrtel. Rzut karny! Rzut karny! Tam faulowany był najwyraźniej Martin Škrtel. Tak jak łysy nam pokazuje. No jak tak było, to było. Steven Gerrard! Gerrard! Pewnie wykonana jedenastka. Steven Gerrard po raz kolejny pewnie wykonuje rzut karny i jest już w 9. minucie pierwsza bramka dla Liverpoolu. No niespodziewanie, bo ten rzut karny to taki no ni to z gruchy, ni z pietruchy, czy tam był faul, to już nie moja kwestia, po prostu gol to gol. Oł! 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 Rzut karny teraz dla Stoke! What? What? Łysy, to odpierdzielasz, no. Teraz Škrtel faulował, tak? No to... Ironia, ironia losu. Peter Crouch, <laughs> jeszcze był piłkarz Liverpoolu. Peter Crouch! Crouch! Wykorzystuje jedenastkę, no. 19 minut, już 3 bramki na Britannia Stadium. No, co się stało? Nie mam zielonego pojęcia, tak samo jak przy pierwszym karnym. Henderson! Niespodziewanie się pojawia Henderson, jeszcze dobij, tam ktoś jest! Adam Lallana to jest tym, który znajduje się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. No jest ta świetna poza, no ale ten atak w wykonaniu Hendersona, który otrzymał dobre podanie, prostopadłe od Luis Suareza, no klasa sama w sobie, a Lallana po prostu dobrze się znalazł w polu karnym. Jest 2-1. Suarez. Suarez! Za lekko. Henderson. Henderson! Bomba, ale broni znowu Sørensen. Idzie prawą stroną Walters. Walters szuka tam bodajże Nzonziego, ale piłka jego nie znajduje, ale jeszcze jest Arnautowicz! Jest gol na 2. Na 2-3 bodajże. Teraz już sam nie mogę się połapać, ile tam tych bramek było. Czy 2-2? 2-2 jednak, przepraszam, trochę się poniosłem. Trochę mnie poniosło, no ale tam Arnautowicz znalazł jednak lukę. I jest remis. Może mniej więcej nie trochę niż dwóch? Oj, jest niebezpiecznie, jest niebezpiecznie! Mark Wilson! 3-2 dla Stoke! Aj, aj, aj. Się rozsypała ta defensywa Liverpoolu w kilku momentach. Piłka do Konoplianki, jeszcze jest Coutinho. I sędzia kończy mecz. Liverpool przegrywa to 2-3. No niesamowite, niesamowity obrót spraw. Stoke City pokonuje zespół, który walczy o mistrzostwo Anglii. Niesamowite, niesamowite. Zobaczmy te statystyki. No ja to jest niemożliwe. <laughs> Manchester City wygrywa z Newcastle United, no i dobra. Za chwilę znowu gramy z Hull City, tym razem w FA Cup, ale my musimy, proszę Państwa, nie ma czasu na te transfery. O, oferta transferowa za Kolo Touré, no, Tottenham. Jeszcze tam chyba nie grał. No to wygląda. Stop! No kurde, po cholerę. Zawodnik sprzedany. Jest Kolo Touré, opuścił. Opuścił nas to jest Iago Aspas. Wszystko jest jak w najlepszym porządku. Mamy dobre pieniądze na tygodniówki. No to co? Składamy ofertę o Kyle'a Walkera. I chciałbym tutaj wrócić do tego dealu całego Martina Kelly'ego. Plus 7 milionów. A za Juliana Draxlera będę musiał pomyśleć, bo tutaj nie za bardzo nie mam nikogo do wstawienia. I wychodzi na to, że muszę za niego pójść jakieś 13 milionów. A to nam raczej go nie pomoże kupić. A zobaczymy, co się stanie z Saido Berahino, bo bodajże było zainteresowanie Bayernu i chyba się skończyło tym, że oni go po prostu pozyskali, a ja miałem go zamiar kupić. No właśnie, i straciłem jednego z najbardziej obiecujących napastników w Anglii. Za chwilę, no to nie zobaczycie jego umiejętności, ale on jest bardzo szybki, bardzo zwrotny. No i niestety tak się kończy, że go nie pozyskamy, a w następnym odcinku mecz z Hull City, no i tam dalsze te transferowe dywagacje. Dziękuję za oglądanie, cześć.